Mamy już 2019 rok, a więc czas na pierwsze w tym roku nowości w ofercie militaria.pl. Zaczynamy od kilku akcesoriów do rewolweru hdr50. Po pierwsze, wymienny magazynek. Do tego magazynka załadujecie 6 kul w kalibrze 50, możecie go schować do szuflady i będzie on gotowy do wymiany, kiedy zajdzie taka potrzeba. Do magazynka możecie załadować te oto nowe kule do broni gładkolufowej, kule policyjne w kalibrze 50. Kolejne akcesorium to kabura wykonana z kordury, jest zamykana na pasek z zatrzaskiem. Z tyłu znajduje się szlufka do zamontowania kabury na pasku. Macie również karabinczyk, dzięki któremu możecie na przykład powiesić kaburę z rewolwerem na meblach. Kolejna nowość to taktyczna latarka od firmy Olight. Nazywa się ona Warrior X. Latarka świeci diodą Cree XHP35 Natural White. Maksymalna jej moc to 2000 lumenów i zasięg do 560 metrów. Latarka spełnia normę wodoszczelności IPX8 i jest odporna na upadki z 2 metrów. Na korpusie wykonanym z mocnego aluminium lotniczego znajdziecie oczywiście metalowy klips. No i przechodzimy do sprzętów strzelających. Na początek replika z Umarexa Glocka 17. Ta replika Glocka 17 wykonana została z tworzywa oraz z metalu. Posiada oczywiście licencjonowane oznaczenia producenta firmy Glock. Replika wyposażona jest w system odrzutu zamka Blowback, napędzana jest 12-gramowym nabojem CO2. Ciekawostką jest to, że możecie do niej załadować zarówno ołowiany śrut Diabolo lub stalowy śrut BB. Pod lufą znajduje się szyna w standardzie Weaver do zamocowania akcesoriów. Pozostajemy w gronie replik pistoletów Glock, tym razem wersja ASG Glock 17 czwartej generacji. Pistolet zasilany jest 12-gramową kapsułą CO2, oczywiście posiada system odrzutu zamka Blowback. Strzela z prędkością 370 FPS-ów. Pistolet wykonany jest z tworzywa i metalu, pod lufą oczywiście znajduje się szyna do zamontowania akcesoriów. No i na zakończenie pistolet wiatrówka, który jest repliką Sig Sauera P226. Jest to sprężynowa replika wykonana z metalu oraz tworzywa, strzela z prędkością 58 metrów na sekundę. Wiatrówka strzela stalowym śrutem typu BB w kalibrze 4,5 mm, a przed oddaniem każdego strzału musicie zamkiem naciągnąć sprężynę. Magazynek mieści 70 sztuk śrutu. To tyle na dziś, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was oczywiście na nasz Facebook, na nasz YouTube i na nasz Instagram. Do zobaczenia!